Opowiemy zaraz Państwu o tym, skąd na ratuszowej wieży w Poznaniu wzięły się koziołki. Wszystko wydarzyło się w XVI wieku i zaczęło się od tego, jak burmistrz Poznania zlecił rzemieślnikowi mistrzowi Bartłomiejowi wykonanie zegara. Mistrzu Bartłomieju, zobacz, jaki piękny jest nasz poznański ratusz. Ale czegoś mi tu brakuje. Zegara. Jesteś najlepszym rzemieślnikiem w mieście. Zrób go dla mnie.
Dobrze, panie burmistrzu, mój cech już bierze się do pracy.
Kucharzu Marcinie, w niedzielę w południe odbędzie się odsłonięcie zegara na wieży ratuszowej. Zaprosiłem wielu wspaniałych gości. Przyjedzie nawet wojewoda. Przygotuj wspaniałą ucztę.
Oczywiście, panie burmistrzu. Zrobimy najwspanialszą sarninę. Maurycy, gdzie jest ten kuchcik? Maurycy, o, tutaj jesteś. Przypilnuj proszę tej sarniny. Ja pójdę wyjrzeć, czy już nadjeżdża wojewoda.
Dobrze. O nie! Spaliłem sarninę. Kucharz Marcin mnie zabije. Co ja teraz zrobię? Muszę szybko znaleźć coś innego na obiad. O, koziołki mogłyby się nadać. Tylko jak je złapać? Stójcie!
Piękny wyszedł ten zegar, ale czegoś mi tu jeszcze brakuje, nie wiem czego. A te tu czego?
Stójcie!
Pięknie! Wspaniale to wymyśliłeś, Bartłomieju. Cóż za przedstawienie! Takich koziołków nie ma w żadnym innym mieście. Musimy je zostawić.
I co to ma być, Maurycy? Spaliłeś moją sarninę.
Przepraszam, kucharzu Marcinie.
Nie znalazłeś nic innego na obiad. Koziołki ci uciekły.
Przepraszam, kucharzu Marcinie.
Musiałem zamiast tego upiec rogale z białym makiem. Niczego innego nie było. O, pan wojewoda! Proszę, niech pan się poczęstuje. Niestety sarnina się spaliła.
Wspaniałe, pyszne. Co to za rogale? Przyznam, że dużo bardziej wolę słodkie od mięsa. Nigdzie nie jadłem tak dobrych rogali. One powinny być symbolem Wielkopolski.